Witam z dzielnicy Anna w Gandii. Dzisiaj chcę opowiedzieć o wywózce śmieci, gratów, gruzu. Bardzo dużo ludzi się o to pytało, gdzie wywieźć, jak wywieźć, komu to zlecić. Ja chcę powiedzieć o tych rzeczach, które są tutaj nawet za darmo, a nie wszyscy wiedzą. Każde miasto ma swój tak zwany ekopark, czyli miejsce, gdzie wyrzuca się różnego rodzaju odpady, ale w ograniczonych ilościach. Czyli są kontenery, do jednego możemy wrzucić kilka materacy, do drugiego możemy wrzucić kilka wiader gruzu, do jeszcze innego meble rozłożone czy plastyki. W każdym razie trzeba mieć ze sobą jakiś dokument, że jesteśmy właścicielami nieruchomości w tej miejscowości, do której należy ekopark. W przypadku Gandii akurat jest to Poligon Industrial Alcodar. I wjeżdżamy, wyrzucamy wszystko do kontenerów, gdzie nam pokaże osoba, która tam zarządza, i mamy to za darmo. Bo do śmieci, które stoją przy domu, można wrzucić tylko to, co mamy we workach, a gruz i takie większe meble to wszystko wywozić na taki poligon. Jest też specjalna firma, która jest wydzielona z Urzędu Miasta. Ma swój mały samochodzik i po umówieniu się telefonicznym, czyli mówimy, mam do wywiezienia szafę. Oni mówią, proszę tą szafę wystawić tego i tego dnia wieczorem. Rano wstajemy, szafa wywieziona. Tak przebiega prawidłowy wywóz i pozbywanie się mebli i gratów. A dzielnica Anna jest piękna. Tu już niedługo fiesta świętej Anny. I tu też są piękne nieruchomości, które patrzą na stronę gór. Nie mamy już sąsiadów w oknie.